Cześć, tu Dawidplay siedem i zapraszam Was na kolejny odcinek z Tiles Hop. Ym, przypominam, że ym, pod ostatnim odcinkiem wbiliście tyle łapek, co chciałem, czyli pięć, tam cztery i kolejny odcinek. Myślę, że zagra, że pierwszą piosenką będzie ota. Pod tym odcinkiem może być mm, cztery łapki w górę i kolejny odcinek z tej gry. No niestety, coś mi nie pikło. No dobrze, wpadajcie na kanał MatiPlay dziesięć. Na Comic Games też polecamy. Jakieś ma reklamy. Dobra. I oczywiście Mikuszowa jeden trzy też pozdrawiamy. Ja. Mój rekord to trzysta, czterysta trzydzieści siedem w tej grze, więc to jest bardzo dużo. Mhm. Najlepiej mi idzie chyba na tym. Mhm. Oczywiście, jeśli chcecie kolejny odcinek z tej gry, to jak mówiłem, cztery łapki w górę i kolejny odcineczek. U mnie musi, u mnie to mam takie coś, że do końca stycznia musi dobić dwadzieścia subów. U Matiego być może dziewiątego stycznia będzie odcinek, ale zobaczymy. Dzisiaj jeszcze może się pojawić odcinek z Minecraft Survival, nagram sam.
No i końcówka tej pierwszej części. I teraz Endless Mode dwa. Już szybciej oczywiście, przypominam. Mówię, na tym mi najlepiej idzie.
You were the shadow to
No, widzicie, że szybciej.
another star. You fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive.
Oczywiście też się zmniejszają te kwadraty. Możecie zauważyć.
Where are you now? Was it all in a fantasy? Where are you now?
Trzeba mieć dobrego cela. Ach, niestety. dwieście dwadzieścia cztery. Na razie mój rekord, jeśli chodzi o odcinki. Hmm. Oczywiście, jeśli chcecie inne piosenki, to możecie pisać, wpisać w komentarzu. Myślę, że teraz ta piosenka. Tą chyba lubię najbardziej, ale wszystkie to są fajne. Przypominam, że musisz palec trzymać na, na ekranie i mm, nacelować tą kulą na kwadraty. Ach, niestety. dziewięćdziesiąt sześć. Myślę, że jeszcze dwie giereczki i będziemy kończyć odcinek. Dobrze, w sumie już możemy kończyć ten odcinek. A więc pa pa!